Jest z nami Rafał Haratyk po wygranej nad Mazvydasem Piezą na gali Warmia Heroes. Cześć, Rafał.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo...
Cześć.
Aha, cześć, cześć.
Eee, trzyrundowy pojedynek właśnie. Wiele osób, jak z nimi rozmawiałem przed galą, eee, widziało w tobie zdecydowanego faworyta i, i spodziewał się, że ta walka potrwa krótko. Czy jesteś zaskoczony tym, że aż trzy rundy trwał e, pojedynek z Litwinem?
W sumie to tak, odporny na ciosy, zdecydowanie, nawet czuję na pięści, że jednak te ciosy nie były takie słabe, jakby się mogło wydawać. Myślałem, że wcześniej zakończę, ale jednak paliwa zabrakło, jednak moje przygotowania nie były takie, jak chciałem i no i trochę mi smutno z tego powodu, że niektórych zawiodłem, a, aczkolwiek no cieszę się ze zwycięstwa, nie?
A, a ty, ty sam jesteś zadowolony z tego, jak e, dzisiaj się zaprezentowałeś w oktagonie?
Znaczy, e, tak do końca nie jestem jakoś super zadowolony z siebie. Wykonałem plan, który założyliśmy z trenerem, że będziemy jednak obalać i, i tą walkę przenosić do parteru i udało się to wykonać. Aczkolwiek no zabrakło tej mocy, żeby no gdzie trzy minuty w dosiadzie, czy tam chyba nawet lepiej i nie skończyć zawodnika, nie? No, także e, to jestem trochę e, zniesmaczony tym, o, że tak powiem. Acz, aczkolwiek Litwin twardy, to trzeba mu zostawić.
E, wygrana, wygrana dopisana do rekordu. Myślisz już o tym, co, co dalej, czy na razie myślisz o wakacjach?
E, znaczy powiem tak, e, chyba odpocznę trochę, bo też w sumie niedawno urodził mi się chłopczyk. To już mówiłem chyba w dwóch wywiadach. Także to też dla niego z dedykacją ta walka. W sumie dzisiaj ma już miesiąc. No jednak te noce zarwane, do tego dochodzi jeszcze, bo remontuję tam, przerabiam, ogólnie robię na budowie, pomagam, jakby, no bo wiadomo, kasy nie ma jakoś tam superowo. Co się jak widać odbiło na walce, nie? Że jednak nie dałem jakby całego tego czasu, który mogłem, nie poświęciłem na trening i na przygotowania. Także następnym razem będzie lepiej, ale nie wiem, kiedy to będzie, nie?
E, gdzieś w powietrzu wisi e, rewanż e, z Oskarem Piechotą, nawet tutaj organizator tak był zainteresowany gdzieś, żeby to, żeby to zestawić. E, ty jesteś zainteresowany walką rewanżową z Oskarem, bo ona była nawet nominowana do walki, walki roku i, i, i bardzo się wszystkim podobała. Czy, czy skrzyżowałbyś jeszcze raz z nim rękawice?
Znaczy, no pewnie, jeśli dostanę dobre warunki, bo wiadomo, Oskar to jest dobry zawodnik, to jak najbardziej, no i nie będzie to chyba rewanż, tylko dokończenie niedokończonego pojedynku, nie?
Tak, to taki, taki epilog wy, wyjaśniający.
No.
W, masz, masz na swoim koncie walki właśnie z, z trudnymi rywalami, bo Omari Achmedow, z którym się biłeś w Dagestanie, dzisiaj jest, dzisiaj jest w U F C. Czy właśnie nie myślisz, że, że troszkę za wysoko sobie Z- zawiesiłeś poprzeczkę w niektórych walkach e, na początku swojej e, kariery tak naprawdę.
No w sumie w Rosji e, hmm, miałem długą przerwę i też po prostu e, chciałem wziąć już jakąś walkę, a trafiła się taka, po prostu miał szczęście, o, miał szczęście. Nie, trafił mnie, e, według mnie sędzia przerwał za szybko, aczkolwiek później okazało się, że strzeliła mi noga. Jak spadałem, po prostu tak mi się noga podwinęła pod tyłkiem, że ona strzeliła i, i nie miałem już mu tego później za złe. Aczkolwiek no było, mogę to porównać do tego dzisiejszego flesza, którego dostałem też w pierwszej rundzie. No, dostałem, padłem na dupsko i w sumie walka toczy się dalej, nie? Od razu kontrola, nogi do góry. No tak, ale no. Czy ja wiem, czy za wysoko? W sumie każdy jest do ustrzelenia, nie? No, jak się dobrze przygotujesz, to jesteś w stanie zrobić w sumie każdego, nie? Poza tą elitą, tymi zawodnikami, co już z tego żyją i robią to na co dzień, nie?
Dobrze, dziękuję ci bardzo z mojej strony. To wszystko. Chciałem jeszcze na koniec kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to, to jest chwila dla ciebie.
No oczywiście chciałem pozdrowić sponsorów, podziękować im za wspieranie klubu, yy, yy, podziękować też organizatorom gali, że zechcieli mnie tu zaprosić i yy, w sumie sparring partnerom oczywiście w przygotowaniach, rodzinie i znajomym, że trzymali za mnie kciuki.
Dzięki wielkie.
Dzięki.